Starasz się coś stworzyć? Na pewno coś fajnego i przydatnego, ale pewnie nie wiesz, jak się do tego zabrać. A słyszałeś o projekcie MediaLab? MediaLab Lublin Battle to szczególna forma warsztatów, jedyny taki projekt, w którym lubelscy programiści, artyści, ludzie internetu, badacze, socjolodzy i inni będą mieli okazję rywalizować ze sobą medialabowe przedsięwzięcie. Dowiedz się więcej na naszej stronie medialab kropka warsztaty kultury kropka p l. A zresztą chcesz zrobić coś wartościowego, po prostu przyjdź!